Tak.
Niniejszym przekazujemy, doceniając wieloletnią współpracę i zaangażowanie, no właśnie to, że, że gabinet i pani osobiście za, od wielu lat korzysta z naszych materiałów, to właśnie chcemy uhonorować gabinet pod piękną nazwą, pod skrzydłami Anny Sowińskiej, właśnie tytułem Partnera P U S.
No pięknie. Pod skrzydłem.
Jest to jeden z pierwszych tytułów, bardzo się cieszymy, że, że możemy pani ten tytuł przyznać i mamy nadzieję, że dla pani to również jest jakaś radość i zadowolenie.
No dla mnie jest to ogromna radość i wyróżnienie, tym bardziej, jak już mówiłam wcześniej, z P U S-em jestem związana bardzo długo. I wiem, że to są świetne pomoce, polecam je i zarówno rodzicom, jak i nauczycielom, bo pokazują, że dziecko samo może się sprawdzić, że może samo odszukać, gdzie popełniło błąd i do tego niepotrzebny jest nauczyciel ani rodzic.
Właśnie.
A najpiękniejsze, co może być dla dziecka, to odkrywać swoje błędy i je poprawiać.
Właśnie może i możliwości własne.
I, i takie możliwości dają wasze pomoce i ja jestem dumna, że mogę powiesić to na ścianie.
Bardzo się cieszymy i gratulujemy.
<laughs> Dziękuję.
Bardzo się cieszę.
Tutaj już gwoździk naszykowałam, proszę bardzo.
Proszę pięknie, proszę, proszę.
O, konweniować do całości.
Super. I będzie właśnie, właśnie, właśnie.
Także.